Poznań, ulica Reymonta. Ulubione miejsce polowania smerfów. Raz, nie dwa, zgłaszaliśmy niezgodne z przepisami oznakowanie drogi wewnętrznej. Badaliśmy, że droga wewnętrzna z drogą publiczną. No, w oczywisty sposób niezgodne z przepisami. Ten strefa ruchu też jest niezgodny z przepisami. Między znakami jest niecałe półtora metra, a powinno być dziesięć. Te znaki są też niezgodne z przepisami. Tamten nie ma swojej blaskowości, bo on dawno stracił. Ten znak jest za nisko. Tej konstrukcji to w ogóle nie rozumiemy. Ale tu nam przybył taki znak. Też już stary jakiś zabytek. Oczywiście ten znak, no już nawet nie trzeba tłumaczyć, czemu jest niezgodny z przepisami do każdej wizji. Tak to jest w tym mieście, że wszystko jest robione, przynajmniej w tej dziedzinie, na odpierdol. Dziękuję.